Witam wszystkich w nowym ogłoszeniu. Z tej strony Szakal. Może od razu przejdziemy do rzeczy. To będzie szybkie ogłoszenie, ale pierwsza sprawa, może wy będziecie wiedzieć, jak to rozwiązać. Dzisiaj sobie z rana wchodzę na swoje konto, patrzę, a tutaj pierwszy filmik z Limbo, jak widzicie. Kurwa, jakieś prawa autorskie, jakieś to miałem, to musiałem wykasować. Wchodzę w te prawa, no i możecie sobie przeczytać, że tutaj jest typ treści, treść wizualna, czyli ja nie wiem, czy tego, czy zagrajmy wy z tej gierki nie można nagrywać, czy to jest zakazane przez autorów, nie mam pojęcia, w grze nie użyłem żadnej muzyki, nic oprócz swojego komentarza i obrazu. Piszę, że nie wymagane są żadne działania i tak dalej. Autorzy mogą te prawa zmienić. No nie wiadomo, czy zmienią, czy nie zmienią, ale trochę mnie, wiecie, zszokowało to, że znów w jakieś bagno się pcham. Chciałem takie rozstrzenie dać na temat tych praw autorskich właśnie tym z YouTube'a, ale nie ma tutaj opcji. Czyli to musi tak po prostu być. Niestety. Dobra, druga sprawa. No, do poprawy dźwięku. Co do poprawy dźwięku, tak, to będzie w poniedziałek. W ten poniedziałek powinienem dostać kartę muzyczną, dzięki której będę mógł wreszcie przerabiać dźwięk w programach, czyli wiecie, odszumianie, tam takie pierdoły, czyli będzie o wiele lepiej. No trzecia sprawa co do PS3, bo dużo osób mnie o to pytało, czy będę nagrywał jakieś zagrajmy w z PS3. Jasne, wszystko mam, mam dysk zewnętrzny, mam PS3, mam wszystkie kable, mam komponenty, mam, wiecie, wszystko potrzebne, tylko nie mam jednej rzeczy, minimum tego, diesla. <laughs> Widzicie cenę, droga jest. Drogo za nowego jest, a za używany to do 200 zł by się kupiło, tylko na Allegro niestety go nie ma. No, pięknie wygląda. W HD skurczybyk nagrywa. Ale niestety, no. Niestety nie ma na Allegro, a na eBayu siedziałem, dowiadywałem się, gadałem z tamtymi Angolami i wychodzi na to, że powiedzmy jak mamy taki przedmiot do kupienia za $50, to o wiele taniej wychodzi jak tutaj u nas w Polsce, to kurwa drugie tyle jeszcze kosztuje przesyłka do Polski. Powiedziałem, spadaj człowieku, będę płacił tyle pieniędzy, to wychodzi w ogóle 3 razy drożej, jakbym chciał z zagranicy sprowadzać ten towar. No niestety, staje tylko Allegro i jakieś serwisy aukcyjne polskie najlepiej, bo nówki nie kupię, nie stać mnie na nówkę. A chętnie bym ponagrywał, mam tutaj takie parę gierek na PS3.
Typu horror, które bym chętnie nagrał. Dobra, mniejsza. Już skończyłem ogłoszenie. Spróbuję jeszcze je zmontować. Zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie. No i tak jak mówiłem, tego YouTube'a to się trochę dzisiaj przestraszyłem, bo już raz miałem kiedyś konto zawieszone, a później usunięte. Właśnie teraz się trochę przestraszyłem, czy dalej nagrywać. Zagrajmy z tej gierki, skoro pierwszy odcinek. Nie wiem, kto mnie strzelił, nie wiem, co za Żyd zgłosił to i nie wiem, co zgłosił, ale mniejsza. Ale widać, ktoś jest tutaj, wiecie, nie wiem, czy to autorzy, czy po prostu komuś się nudzi. Ale dobra, kończymy. No, trzymajcie się.